Ty stara kurwo, zmarnowałaś mi 20 lat życia.
Wyspa Fibula jest położona na południowym zachodzie od kontynentu. Znajduje się tu wioska o tej samej nazwie, której mieszkańcy utrzymują się z rybołówstwa, rolnictwa i polowania. Jednak spokojną atmosferę wyspy zakłócają niebezpieczne podziemia miasta. Wyspiarze żyją w ciągłym strachu, że może im przydarzyć się ten sam los, co mieszkańców wyspy Kalkanea. Pewnego dnia bowiem ogromny pająk wyszedł z podziemi i zabił ich wszystkich. Na dodatek w wodach między kontynentem Fibula i Kalkanea często pojawia się wielki potwór morski, przez którego żaden żeglarz nie odważy się zapuszczać w te rejony. Jedyna droga na Fibulę prowadzi przez podziemny tunel. Na samej wyspie znajduje się wioska o tej samej nazwie. Nie znajdziemy tutaj króla czy jakiejś osoby rządzącej. Na Fibuli znajdziemy jedynie sędziów. Wioska ta jest bardzo popularna wśród Tibijczyków z racji tego, iż mieszkańcy zajmują się skupem dość powszechnych przedmiotów, które mimo wszystko nie skupuje nikt inny na całej Tibii. A mianowicie chodzi o łuki i kusze. Miejsce to jest lubiane także z racji swych rozległych podziemi. Można się tam dostać przez miejską studnię, a znajdziemy w niej zarówno potwory dla początkujących, takie jak orki czy rotwormy, jak i tych średnio zaawansowanych, np. beholdery czy demoskeletony. Należy również dodać, że gdzieś głęboko pod ziemią czeka na nas wartościowy skarb. Ale nic nie jest piękne. Ktoś wybudował kiedyś ogromną ścianę wraz z drzwiami. Aby się przez nią przedostać, należy zaopatrzyć się w klucz, a ten możemy kupić u sędziego Dermonta. No i nadszedł właśnie czas, aby Wam pokazać, jak wyglądają podziemia Fibuli. Także aby się tam dostać, musimy się udać na południowy zachód od miasta Thais. Tutaj właśnie za miastem znajduje się podziemny tunel prowadzący na tą wyspę. Na pewno niezbędne przedmioty, które dla nas będą przy wykonaniu tego questa, to jest lina, to jest runa Destroy Field. Mamy tutaj dwie takie. Oraz klucz 3940, który możemy kupić u sędziego Dermota już na samej wyspie. Było to miejsce właśnie polowań w dawnych czasach. Oczywiście na serwerze Tibiantis również jest często odwiedzane. Właśnie na tym półwysepku znajduje się podziemny tunel na wyspę Fibula. To ciekawostka z języka łacińskiego. Jak wiemy, tibia oznacza kość piszczelową, natomiast fibula po łacinie to jest kość strzałkowa.
Taki oto smaczek tutaj. <laughs> Także przechodzimy sobie właśnie w podziemia Fibuli. Widzimy tabliczkę. Możemy się dostać na mainland, a tutaj na Isle Fibula. Po drodze nie spotykamy tutaj póki co żadnych potworków. I jesteśmy już właśnie na właściwej wyspie. Jest to wyspa Fibula. To może zaczynając, pozwiedzamy sobie też samą wyspę. Od północy znajduje się Guild Hall. Tutaj mamy również takie sklepy i bary. Tu są podziemia, gdzie znajduje się kilka szczurów, ale jest to nieistotne. Przechodzimy dalej. Tu jest wioska właśnie o takiej sobie nazwie jak wyspa, czyli Fibula. Kilka domków mieszkalnych. Jest NPC Timur. To jest właśnie NPC, który skupował łuki i kusze jako jedyny właśnie na mapie starej Tibi bądź właśnie serweru Tibiantis. Obecnie na Real Tibi takie przedmioty jak łuk czy kusza możemy sprzedać również u wielu NPC na terenach premium. I tu jest właśnie Dermot, możemy sobie nawet z nim porozmawiać przez ścianę. I za kwotę 2K możemy kupić sobie klucz 3940, który umożliwi nam dojście do podziemi Fibuli. My ten klucz mamy już zakupiony. Tak on właśnie wygląda. Drewniany klucz. I co, żeby się dostać do podziemi, musimy wejść do tej studni. Klikając na nią właśnie przechodzimy w podziemia. Tutaj już się zaczynają jakieś słabsze potworki, typu właśnie Poison Spidery. A my kierujemy się tutaj przez tą właśnie kładkę.
I mamy zamknięte drzwi. Żeby się tutaj dostać, musimy użyć właśnie tego klucza. Zamkniemy sobie. I tutaj już mamy podziemia Fibuli, gdzie możemy znaleźć demon skeletony, rotwormy, beholdery i wiele, wiele innych potworków. Ale my idziemy właśnie do tej konkretnej lokacji, najtrudniejszej właśnie w tych podziemiach. Zobaczymy, czy ktoś tam expi. Wychodzi na to, że nie. Także mamy szczęście. Wpiszemy się oczywiście w list. I mamy tutaj tabliczkę, która mówi nam, że tutaj są jakieś skarby. I widzimy tutaj <laughs> niedoświadczeni gracze myślą sobie, że wejdą właśnie w dziurę, ropną się, po czym będą mogli wziąć sobie nagrodę z tej skrzyneczki. Niestety jednak po wejściu tutaj mamy przejście w teleporty. Ten po lewej mówi nam, że mamy jeszcze ostatnią szansę, żeby zawrócić do wioski. Natomiast ten informuje nas, że podziemna droga jest jeszcze tutaj nieznana. Ale my jesteśmy ryzykantami, także przejdziemy sobie. No i po wejściu tutaj już wpadliśmy jak śliwka w kompot i musimy radzić sobie z całymi hordami właśnie minotaurów. I to tych troszkę lepszych, czyli właśnie archery, guardy. W późniejszym etapie będą także minotaur magii. Oczywiście wymagany level, żeby tutaj skutecznie expić, to jest level 50 w górę. Przechodzimy sobie tutaj. No i jeszcze tutaj, co jest właśnie ciekawostką, a to Wam zaraz pokażę. Będziemy potrzebować jeszcze jeden klucz. Tu możemy sobie zabić właśnie kilka minotaurów. I tutaj mamy drzwiczki, które są zamknięte. I tutaj już potrzebujemy drugi kluczyk, który możemy sami zdobyć. Zaraz Wam właśnie pokażę, w którym miejscu.
Należy przejść tutaj przez kilka firefieldów, także stracimy troszkę HP. Mamy również Energy Fieldy oraz Minotaur Magii. I właśnie w tej dziurze znajduje się kluczyk umożliwiający nam przejście do dalszej części podziemi. Ten klucz wygląda tak, jest to złoty klucz 3980. Także po zabiciu pierwszej takiej większej grupy minotaurów możemy sobie przejść dalej. Zamykamy oczywiście drzwiczki za sobą i tutaj jest plac, gdzie znajduje się właśnie cała horda złowieszczych minotaurów. Dobrze jest tutaj być wyposażonym w runy GFB, które niewątpliwie nam tutaj bardzo pomogą. Minotaury bowiem są nieodporne na ogień, co wpływa dla nas na duży plus, ponieważ możemy je zabijać obszarowo. Przebiegniemy sobie trochę dalej. Idziemy dalej w głąb właśnie tej jaskini. No i tutaj mamy już ostatnie minotaury, które napotkamy na naszej drodze. <clears throat> I wchodzimy do terenów smoczego legowiska. A znajduje się tutaj kilkanaście smoków i kilka smoczych lordów. Jest właśnie takie miejsce z cienkim korytarzykiem, gdzie możemy sobie odlurować pojedynczo dane smoki. Oczywiście, żeby trochę przyspieszyć i nie nudzić, gdy tylko zobaczymy smoczego lorda, będziemy go częstować runami SD, żeby poszło to po prostu szybciej. No, w sumie takie przedmioty jak kusze możemy zbierać na siebie. Mamy trochę kapa.
No i widzimy, już tam niżej znajduje się Dragon Lord. Był on w asyście dwóch smoków. Generalnie jeżeli chodzi o respawn tutaj, jest on dość wolny. Same nagrody również z questa różnią się od tych, jakie możemy znaleźć na Real TB, ale o tym powiemy sobie na końcu. I mamy już pierwszego poważnego przeciwnika. Takie Dragon Lordów, przypominam, będą 4. Jeden znajduje się właśnie na wejściu, a pozostałe 3 w takiej grupce występują pod sam koniec tego questa, także radzę tam uważać, jak będziemy biegać. Dragon Lordy już potrafią wyrządzić nam krzywdę. Jeżeli jesteśmy na levelu właśnie około 50, to musimy tutaj bardzo, bardzo uważać. No i niewątpliwie możemy również przy odrobinie szczęścia wylocić z Dragon Lordów jakieś fajne przedmioty. O i właśnie mamy, to jest <laughs> chyba nasz dzień, drodzy widzowie. Tower Shield, jest to tarcza warta 8000 złotych monet. Także już nam się ten questik zwróci. No, czyli nieźle, dobry start. Trochę uzupełnimy manę. I tak jak mówiłem właśnie, resp tutaj jest nie za szybki. Oczywiście jest to również zależne od ilości osób, które są obecnie online. Im więcej osób, tym ten resp będzie szybszy. Ale nie spodziewałbym się tutaj raczej jakiegoś szału. No i radzę przy wybijaniu właśnie full respu biegać tutaj bardzo powoli, sobie odlurowywać smoki, ponieważ występują one podwójnie, a nawet potrójnie. Po co się narażać na niepotrzebny waste, żeby marnować właśnie suppliesy. Lepiej sobie wybić to na spokojnie, pojedynczo. Jak widzimy, już tam idziemy. Kolejny osobnik.
O, nawet już się nam zrespił na plecach, także jest chyba sporo osób online. W ostatnim czasie mamy wyraźny wzrost zainteresowania graczami Tibiantisa, co jest wyjątkiem od reguły, bo zawsze w okresie wakacyjnym liczba graczy malała. A nagrody w tym miejscu są poukrywane w różnych miejscach. Nie jest to jedno miejsce, gdzie jest po prostu skrzynia i tam sobie odbieramy nagrody, tylko musimy troszkę się natrudzić i poszukać sobie owych nagród. Tak więc na Real Tibi z tego questa możemy otrzymać Knight Axe, Tower Shield, Dwarven Ring, Warrior Helmet, Elven Amulet. Także dość fajne nagrody. Jeżeli chodzi o nasz serwer, no to nie wygląda już to tak pięknie. O, Blue Swordy również warto zbierać. Obecnie po wprowadzeniu Gina jest możliwość sprzedaży ich za 500 GP. A nagrody, jakie możemy otrzymać z tego questa na serwerze Tibiantis, jest to Elven Amulet, Dwarven Ring, Serpent Sword, 6 małych diamentów oraz Time Ring. Także no jest spora różnica, jeżeli chodzi o rozrzut nagród, ale myślę, że nie ma co narzekać. Właśnie chodzi o to, żeby było trochę trudniej. Wtedy jest większa satysfakcja, jeżeli się coś właśnie osiągnie. O i tutaj widzimy, w tym miejscu respią się aż 4 smoki w jednym miejscu. Niestety nie pamiętam, która nagroda konkretnie w którym miejscu będzie, także po prostu przejdziemy sobie po dane miejsce, pokażę, gdzie odebrać sobie nagrodę. Jesteśmy właśnie niedaleko miejsca, gdzie możemy zdobyć pierwszy item.
Właśnie fajne miejsce dla paladyna do ekspienia, ponieważ jest tu trochę miejsca do uciekania. No, chociaż postacie magiczne na wyższym levelu również mogą tutaj bardzo fajnie z powodzeniem poekspić. Również za pomocą summonów, takie jak Orc Leader czy Demon Skeleton, które są odporne na ogień, co znacznie nam ułatwia walkę ze smokami. Po prostu musimy tylko pilnować, żeby smok nam ich nie zagryzł. <laughs> I lecimy dalej. Jeszcze dwa smoki nam zostały w tym miejscu i będziemy mogli odebrać pierwszą nagrodę. A po co nam jest runa Destroy Field? No właśnie. Niektóre nagrody są ukryte pod Firefieldami. Także żeby się do nich dostać, musimy usunąć sobie fielda za pomocą runki. I coś czuję, że zaraz się nam na plecach zrespi Dragon Lord. Ale mamy trochę cegłówek, także nie będziemy się go obawiać. A kto wie, może nam jeszcze sypnie czymś jeszcze. Jeżeli chodzi o rycerzy, no to żeby tutaj z powodzeniem expić, jest oczywiście wymagany już trochę wyższy level. Wiadomo, że trochę uchów tutaj stracą podczas walki ze smokami. Tutaj właśnie po użyciu Destroy Fielda znika ogień i w tym ciele jest pierwsza nagroda, którą możemy odebrać z tego questa. I w tym miejscu należy właśnie bardzo uważać, ponieważ tutaj respią się 3 Dragon Lordy naraz. My już sobie zarobiliśmy trochę tym Tower Shieldem, także możemy sobie pozwolić na postrzelanie z SD-ków. O, Life Crystal. O, nawet Dragon Lordy oddają. <coughs> Także jeszcze dwa mamy do zabicia. Wow. Ten jest trochę wściekły. Wiadomo, że Expiąc tutaj na co dzień nie będziemy wybijać ich ze zdeku, ponieważ no jest to niewątpliwie będziemy stratni. O, smart szafirek, proszę bardzo, z każdego Dragon Lorda jak na razie coś mamy. Kto wie, a może z ostatniego będziemy mieć <laughs> duże szczęście i spadnie Royal Helmet albo Dragon Scale Mail, czyli najcenniejszy przedmiot, jaki możemy właśnie wydropić z Dragon Lorda. Jest to ta oto zbroja. I ostatni Smoczy Lord, ostatnia trudna przeszkoda. No i tym razem samo złoto. Ale i tak myślę jest bardzo spoko. No i przechodzimy sobie tutaj. Tu już nam zostały jedynie smoki do zabicia. Nie pamiętam, ile dokładnie smoków się znajduje tutaj w tym spawnie. Myślę, że jest ich około 12-14. Ale mogę się mylić. Po prostu nie pamiętam. Kolejna nagroda powinna być w tym oto smoku. Nie jest to martwy smok, jest to oczywiście element właśnie wystroju, że tak powiem. Kolejna nagroda znajduje się przy ścianie w tym ciele. I jeszcze dwie nagrody. To jest... Nie, nie ten szkielecik. No teraz trochę poszukamy. Ach, tutaj właśnie w rogu znajduje się kolejne ciało, w którym możemy zdobyć nagrodę.
Tutaj pod nami, w tych oto kościach. I ostatnia nagroda znajduje się tutaj, także pod Firefieldem. No także tak wygląda ten respik. Na pewno jest tutaj co zwiedzać. Należy również uważać. Widzimy, smoczki już się narespiły, także zapewne Dragon Lord ten na wejściu również się zrespił. Także jeżeli już tutaj jesteśmy, to sobie go potraktujemy z naszych cegłówek i będziemy opuszczać to miejsce. Jest kolejny smok. Teraz trochę sobie pobiegamy, tak że nie będziemy po prostu już zabijać tych smoków, żeby nie tracić czasu, ale Dragon Lorda jak najbardziej będziemy chcieli zabić. Ten nam dał tylko smoczą szynkę. I wyjście z questa znajduje się tutaj za tymi energy fieldami. Możemy sobie rzucić tutaj woreczek z lootbagiem i po przejściu w teleport znajdujemy się w tym miejscu i wracamy do punktu wyjścia. Czyli znajdujemy się pod studnią. A jeszcze usuniemy swój name z listu, żeby kolejna osoba mogła wiedzieć, że jest tutaj wolne. Porządek musi być, także drzwiczki pozamykane. I możemy wracać do miasta. Myślę, że na pewno fajne miejsce. Nie jest aż tak oblegane jak inne smocze legowiska, co wpływa tutaj zdecydowanie na plus. Łatwo też jakoś za bardzo nie jest, ale też bez przesady z tą trudnością. Myślę, że bardzo fajna lokacja, gdzie możemy właśnie pozabijać sobie i minotaury, i smoki. Przy czym zarobić sobie, zbierając kusze, które lecą ze smoków czy minotaur archerów, możemy je bezpośrednio sprzedać właśnie na samej wyspie Fibula.
No często właśnie możemy zauważyć, jak high levele czochrają tutaj właśnie loot bagi z takimi przedmiotami, aby je sprzedać na wyspie. <clears throat> No i myślę, że to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Dzisiaj nam się trochę poszczęściło, bowiem Tower Shield nie jest to może nie wiadomo jak cenny lot, ale zawsze sprawi, że człowiek się uśmiechnie, gdy zobaczy coś takiego w martwym potworku. Także to było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do następnego materiału. Cześć!